Dzień dobry drodzy Państwo, z tej strony Łukasz z firmy Rolmech. Jak wiadomo, moi kochani, za dwa dni mamy Boże Narodzenie. Zanim się obejrzymy, za chwilkę będzie Wielkanoc, a po Wielkanocy już coraz bliżej do sianokosów. Zatem zapraszam do naszych oddziałów. Mamy już dla Państwa przygotowane prasy McHale, czy to stałokomorowe, czy to zmiennokomorowe. Tutaj mamy akurat zmiennokomorówkę V sześć siedemset pięćdziesiąt. O, akurat się schowała kubotka. Prasy aktualnie są jeszcze w pozycji transportowej. Zostały nam do złożenia tylko dwie. Na placu mamy już przygotowane do wydania klientom, więc zapraszam do obejrzenia. Z pewnością się dogadamy. A tak prasy wyglądają już po złożeniu, gotowe do wydania. Wydaje mi się, że pras tych nie muszę nikomu przedstawiać. A jeżeli są wątpliwości, to zapraszam do naszych poprzednich filmików. Tam, tam wszystko było ładnie wytłumaczone, objaśnione. Zatem jeżeli stoją Państwo przed zakupem prasy na nadchodzący sezon, warto pochylić się nad marką McHale i ich produktami. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam do kontaktu pod numery telefonów podane w opisie i do zobaczenia.